Dzień dobry drodzy widzowie, witam w kolejnym odcinku dotyczącym podstaw silnika Unity. Wiem, że na moim kanale ostatnio mm, nie było w ogóle publikowanych żadnych nowych filmów, treści, a to w związku z tym, że mm, z uwagi na moje, moją pracę zawodową oraz szereg innych obowiązków oraz szereg innych projektów, które gdzieś tam tworzę, niekoniecznie z grami, ale w branży I T. Przygotowałem do Państwa taki cały projekt dotyczący tworzenia gry od podstaw, można powiedzieć, taka prosta gra, ja ją nazywam Tower Defense dwa D, gdzie stworzyłem też własne grafiki. Robiłem to w Kricie oraz proste grafiki dwa D w Blenderze. No i ten projekt chcę Państwu udostępnić za darmo. Oczywiście można mnie wesprzeć w odpowiednim linku na moim kanale. No i ten projekt udostępnię Państwu za darmo, gdzie będzie można sobie go pobrać. Te linki będą przedstawione w opisie filmiku poniżej i mogą Państwo sobie tam pobrać cały taki projekt już na silniku Unity oraz Państwu zgram również tutoriale w P D F-ach z opisem mniej więcej, jak robiłem to krok po kroku. Może to być pomocne w ramach nauki. No i to, co mówię, ten kurs jest całkowicie darmowy, a uważam, że zrobiłem bardzo dobrą pracę, ponieważ ten projekt jak gdyby jest takim, takim stworzeniem gry od A do Z, czyli od powstania sceny do jakichś podstawowych obiektów, po tworzeniu skrypty, aż po jakieś zakończenie gry. I dlatego w tym filmiku pokażę Państwu, jak taki projekt możecie sobie na Waszych komputerach zaimplementować po ściągnięciu go z dysku. Czyli jeśli otworzycie sobie Unity, czy go pobierzecie, tak, to musicie sobie dać nowy projekt. Zaraz sobie możemy wpisać nazwę, tak. Ja na przykład napiszę gra D Tower Defense. Wybieramy sobie typ gry, to jest gra dwa D, tak żeby nam się to szybciej zaimplementowały te poszczególne biblioteki. No i dajemy Create Project. Musimy chwilę poczekać, aż silnik Unity nam e, zaimplementuje podstawowe mm, obiekty do, do naszej gry. I to, co jeszcze chciałem powiedzieć, no to może w międzyczasie pokażę Państwu, tu macie pokazany instruktaż, jak to wykonać krok po kroku, czy jak ja to wykonywałem. Gdzieś są opisy mm, też, co robiłem po kolei, ale również są zapisane całe, całe skrypty, tak? Także te skrypty też połączyłem i tak jak Państwo widzicie, wrzuciłem sobie to do P D F a. No i ten plik P D F też będziecie Państwo mogli sobie pobrać, przeczytać, jeśli kogoś taka tematyka interesuje. No i można sobie samemu tutaj bawić w tym skrypcie, zobaczyć mniej więcej, co zostało tutaj potworzone. Były większe lub mniejsze problemy, problemy, z którymi udało mi się uporać. Ale myślę, że, że to jest taki fajny kursik właśnie dla osób, które by albo zaczynały cokolwiek w ogóle z tematyką tworzenia gier, albo chcieliby się nauczyć też podstaw języka C Sharp, ponieważ jest, jest tutaj bardzo dużo takich e, i moich komentarzy, tak, i jakichś tam rzeczy, gdzie notowałem podczas tego projektu, które nie za, nie za bardzo mi wychodziły, ale całość tego kodu jest tutaj dostępna zarówno tu w tym poradniku, jak i w, w tym całym kursie, tak, który Państwu zaraz posta- postaram się pokazać. Tylko musimy tutaj czekać, aż mi się te Unity gdyby wczyta ten nowy projekt, bo to, co Państwo y, zrobicie po pobraniu tego pliku, to będzie trzeba go zaimportować, tak? Czyli ja, ja już tutaj Wam pobrałem, jak gdyby jak wyeksportowałem całe obiekty tego projektu. No i naszym zadaniem, albo, bo, bo to można w sumie na dwa sposoby zrobić, tak? Albo można sobie tak, teraz na tym filmiku pokażę sobie do, to zaimportować, no ale jeśli ktoś się czuje na siłach, to może to próbować sobie robić od podstaw, czyli odpalić sobie na przykład ten P D F i próbować sobie od początku nawet, y, przy, nie wiem, odtwarzać ten kod, czy nawet go modyfikować, tak, jeśli uzna, że chciałby sobie coś w tej minigierce mm, zmienić. Tutaj y, myślę, że to będzie takie fajne dla Was, bo mm, będzie można się tutaj nauczyć też, jak operować poszczególnymi obiektami na scenie, na planszy, jak ewentualnie nimi zarządzać, jakie są zmienne tutaj, jakie tutaj zaimplementowałem metadane do tego projektu, jakie są zależności. Tutaj generalnie coś może troszkę o tej grze powiem. Dobra, jeszcze chwilka. Czyli teraz jak Państwo sobie odpalicie to na tym hubie, na Unity, to my sobie dajemy tutaj na zakładkę Assets. No i tu mamy import, importuj paczkę, tak? Czyli klikamy. No i to jak mówiłem, Państwo sobie pobiorą ten e, plik, to, to go mamy tutaj, tak? Ja go gdzieś tam nazwałem pod roboczym tytułem Slavic Archer, nie wiem, słowiański łucznik, tak to można tłumaczyć. No i klikamy sobie, no i dajemy otwórz. I teraz nam się ta paczka pojawi. Obiekty, są obiekty audio, obiekty graficzne, obiekty scen i obiekty skryptów. No i dajemy import. Czekajmy, aż nam się to wszystko załaduje, bo właśnie tutaj chciałem Państwu pokazać taki bardzo ważną, taką bardzo ważną rzecz, bo po zaimportowaniu tego, to jak tutaj Państwo widzą, stworzyły nam się pewne obiekty, ale my musimy taką jedną rzecz wyzwolić, tak? Czyli my musimy sobie nawet na takim naszym projekciku dać na plik, czyli file i daj, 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 musimy dać na build settings, czyli musimy sobie teraz załadować sceny do naszej gry, czyli te sceny dajemy tu na zakładkę scenę i po prostu przeciągajmy sobie, tak? Czyli pierwszą sceną będzie menu, też Państwo macie stworzone menu, też jest w opisie, jak to zostało zrobione. No i tu można, to jest jak gdyby pierwsza scena, Wave zero jeden to jest nasza pierwsza plansza, no i Wave zero dwa to jest nasza, na, nasza y, druga plansza. No i to sobie ładnie przeciągamy. No i teraz, y, teraz dajemy sobie build. Można sobie to wybrać do assetów. Wybierz folder. No i zaraz, zaraz ta gra nam się powinna uruchomić.
Teraz powinny się pojawić obiekty. Oczywiście jest to open source. Możecie Państwo sobie to modyfikować jak chcecie. Jeśli mielibyście jakieś problemy, czy jakieś pytania też, co tam ewentualnie można by sobie zmienić, to ja zapraszam, czy to dokumentowania i tak dalej. No i po odpaleniu na przykład menu dwa razy dajmy sobie jeszcze save. Możemy sobie zobaczyć nasze poszczególne obiekty, tak? Ale to Państwo też zobaczą w tym pliku P D F. Dobra, jeśli damy sobie na grę, game, dajmy sobie play, to zaimplementuje, czy zaimplementuje, to uruchomi się nasza gra. Tam w tym w P D F jest później pokazane na końcu, jak można sobie na przykład przejść już do ikonki na Windows, tak? Czyli odpalać ją z pliku exe, a nie z poziomu Unity. No jeśli damy sobie na play, nawet setting mamy, mamy wyjście, nawet jest muzyczka. No i sterujemy sobie taką postacią na strzałkach lub W A S D, tak jak jest w skrypcie. Na spację mamy strzał. I naszym zadaniem jest yy, pokonać falę przeciwników. Nawet poruszałem się tutaj po wy-, wyznaczonej ścieżce. Ja to zrobiłem za pomocą punktu waypoint. Jest to opisane również w poradnikach. Yy, no i można tutaj yy, z takich ciekawych rzeczy macie nawet taki prosty system zapisu i odczytania, odczytu transformacji postaci, czyli jeśli jesteśmy tutaj, klikniemy sobie na save, pójdźmy sobie gdzieś dalej. No to jeśli damy sobie na load, to e, skrypt, czy ten program, czy ta gra odczyta nam ostatnie, ostatnie położenie, tak? Mamy również takie proste, proste mm, drzewko rozwoju skillsów, e, czyli life, prędkość strzału, czy prędkość przemieszczania się postaci i to jest uzależnione, proszę Państwa, od właśnie zabicia przeciwników, tak? Czyli im zabijemy więcej przeciwników, tym poziom doświadczenia będzie rósł. No i tym samym zdobędziecie Państwo skill punkt, gdzie później będziecie mogli sobie, mogli sobie dodawać. Jeśli dodamy sobie plus jeden na przykład do życia, to później Państwo zobaczą na planszy, że dodaje nam się życie, czyli obiekt serca. No i tak jak jest to w grach, pojawiło mi się tutaj game over akurat, a to dlatego, że jak gdzieś to nagrywam, nie skupiłem się, ale bandyci czy tam wrogowie przeszli przez wyznaczony to, tor i tutaj też jest to pokazane później, dlaczego ta gra się skończyła, tak?
Naszym celem jest nie doprowadzenie takiej sytuacji, żeby przeszli właśnie przez, nazwijmy to, tą bramę. No jeśli tam wybijemy wszystkich przeciwników, to przejdziemy sobie do następnej sceny. No także tyle. To jest tak w ramach takiego, takiego mojej, mojego dobrego uczynku dla widzów. Z uwagi na to, że tak ostatnio, tak jak mówiłem, nie mam za bardzo czasu na publikowanie nowych treści, ale no pewnie jak będzie czas, to się tym zajmę. Pokażę Państwu również inne projekty, gdzieś tam, gdzie tam tworzę. No ale to, to możecie sobie pobrać i
I przetestować, tak? Jeśli kogoś interesuje ta tematyka,
możecie sobie również moje inne, inne filmiki, tam też są ciekawe tematy yy, powiązane właśnie z tworzeniem gier czy opracowaniem skryptów.
popatrzeć na
Yy, no to to by było chyba na tyle, także ja dziękuję za uwagę. Yy, pozdrawiam Was i czekam na ewentualne komentarze, lajkujcie, bo wiecie, YouTube działa w, w algorytmie subskrypcji, gdzie treści są cenione te, które właśnie mają jak dużo subskrypcji.
pozdrawiam komentarze, YouTube teraz działa w subskrypcji. Także dziękuję pozdrawiam.
Dziękuję za uwagę jeszcze raz.